Cześć, witajcie serdecznie. Dzisiaj DOGEFUT, też draft. Słuchajcie, przed chwilą wygrałem draft. I patrzcie, jakie paczki dostałem. Dostałem Toty Pack i Optimus Pack. To jest bardzo dobrze. I dzisiaj jak wygramy teraz jeszcze raz draft, będzie bardzo fajnie. No i zobaczymy. Dobra, wybierzmy formację cztery dwa dwa dwa. Pierwszy Gündogan, ok. S P O. Jakie najlepsze? Rodriguez, R B. Czyli P O po prostu Cancelo. I tutaj De Vrij. Będę troszkę szybciej wybierał. Drugie S O będzie to Skriniar. Tutaj dajesz, no tak średnio. Na razie ten draft wygląda, dobra. Tutaj także słabo, może tutaj. Okej, Lewandowski. No i Stuani, słabo. osiem sześć jeszcze tre-, bramkarz, przepraszam. I jeszcze Schmeichel, okej. Bramkarz tutaj słaby. Przejdźmy tutaj. Mariano, dobra. No słabo. Jest to draft pod rekord. Na pewno. Okej, Lewandowski. Uda, tak jest. Okej. No nadal słabo. Tutaj, okej, Paulo Dybala, już lepiej, ale jednak to nie jest ten draft chyba. Taki wiecie, taki pod rekord. O, Roberto Carlos. Ostatnia karta, no i słabo. Wiecie co, zrobię jeszcze jednego. Może tutaj będzie lepiej. Hmm. Formacja trzy cztery dwa jeden, spróbujemy. Jest tutaj Ronaldo Tots na początku, bardzo dobrze. I Messi! Messi dziewięć dziewięć, dobra. Dobry początek i Toweo dziewięć pięć, wow. No ty? No nie, ale patrzcie, jaki dobry początek. Sterling oraz Kosztu. Dobry zgranie z Ronaldo. Tabelos. No i tutaj Jorginho. No i kolejny S O. Dobry początek, ale teraz coraz gorzej. Szczerze, ale Piqué, okej. Tutaj także... O, Alisson był pominąłem. Kurde. Za szybko biorę. Okej. Okay. To teraz Gündogan, dobra. Jednak ryzykuję. O właśnie, Vinicius Junior. Nie. Georgie Best. O, ho, ho, Georgie Best. Bardzo dobrze.
Dobra, kolejna karta i tutaj jest... Nie, nie Neymar, tylko Hazard. Znaczy, przepraszam bardzo. Okej. Ładnie to wygląda. Słuchajcie. To może być dobry draft. Mam nadzieję, że tak się skończy dobrze. O, Robben i... Hmm. Dobra, bez znaczenia chyba. Eusebio niech będzie. Kante. Kante bardzo dobrze tutaj pasuje. Tylko że coś z tym zgraniem. Jednak. Może to wę tutaj. O tak. No niech będzie. A niech będzie na razie tak. Anderson. Van Dijk. Dobra, spoko. Tylko że no ta ocena jednak się chyba nie utrzyma, ale spróbujemy coś tutaj wykombinować. I ogólnie ze zgraniem także będzie problem, ale Kepa może to podwyższy, mam nadzieję. dziewięćdziesiąt pięć, okej, nie jest źle. Ja spróbuję coś tutaj zrobić. Mam nadzieję, że się uda. Mam nadzieję, że jakieś zgranie wyjdzie, dobra. Hmm, o tak. Już ten Eusebio będzie musiał grać. O tak, coś takiego. Czekajcie, czekajcie. Hmm, kompany, okej, dobra, jest. Jest sto dziewięćdziesiąt trzy, bardzo dobrze. Będzie dziewięć cztery, tak jest. Jest sto dziewięćdziesiąt cztery na ten draft, bardzo dobry. Ja jestem zadowolony. Okej, chyba nic więcej z tego nie zrobimy. Tutaj najlepsza karta to Junior Vinicius. Nie będzie dziewięć pięć, ale to i tak jest bardzo dobry draft. Okej. Guardiola. No dobra. Mamy spoko drużynę, dziewięćdziesiąt cztery oceny, sto zgrania, st-, razem sto dziewięćdziesiąt cztery. No takami, takimi draftami nie uda się chyba wygrać, tak mi się zdaje. Zrobiłem sto dziewięćdziesiąt przed chwilą pięć draft i wygrałem właśnie. No a ten, no może się uda, mam, mam nadzieję taką. Okej. To jest dobry składzik. Możemy mieć kłopoty, ale mam nadzieję, że nasza drużyna pokona. Jak to w tamtym odcinku, to przegraliśmy w pierwszym meczu bardzo dobrym składem sto dziewięćdziesiąt pięć. Teraz jest dobrze. To Weł i Def, ale bez nas ratuje, ale patrzcie, dogrywka. My to możemy przegrać, ale to Weł, Messi, tak się kończy ten mecz. Pięknie. cztery do dwóch, ciekawy mecz. No jest spoko, czekamy na drugiego przeciwnika. Dobra.
I on ma... No też ma nawet, nawet draft. Nawet dobry skład, ale nie to co nasz. Powinniśmy to wygrać. Jest Hazard na jeden do zera. I tak się skończy, nie? Jeszcze Messi dobił na dwa do zera. No i czas na półfinał. Bardzo dobrze nam idzie. Ale mamy ciekawe paczki, bo Optimus Prime. Zobaczymy. Turbeko. Hm. Śmieszna nazwa. Oj, oj, oj. Tam ten draft wygląda groźnie. sto dziewięćdziesiąt pięć, ale modlimy się. Nasi piłkarze dadzą radę. Ja w nich wierzę. Jest Best na jeden do zera. Jest Best na dwa do zera. Rashford jeszcze na dwa jeden. Ale Messi dobija, to jest trzy do zera. Wygrywamy. I czas na finał. Jeżeli to wygramy, ale będą paczki, słuchajcie. Zobaczymy. Matt Zebra moim przeciwnikiem. Oby nie miał dobrego składu i ja cię kręcę, ma bardzo dobry skład. Znowu sto dziewięćdziesiąt pięć, ale dam radę, proszę. Na razie zero zero. Ale wierzymy w naszych zawodników. pięć procent. Messi, Hazard. I to jest zwycięstwo draftu. I to jest zwycięstwo. Pięknie. Ależ mamy super paczki do otworzenia. Patrzcie, dwa, dwie karty Toty, dwie karty Optimus Prime i osiem sześć plus pack. Zacznijmy od tych słabych. I tutaj to, to finał jest walkout. Co się dzieje? Czy to jest Griezmann? Tak jest, to jest Griezmann już na sto procent. Atletico Madryt, bardzo dobrze. Co za paczki, słuchajcie. Ale będzie, ale będą jaja, jak tutaj będzie kolejny walkout. No nie ma. Ale mi to nie przeszkadza, bo następne cztery paczki będą na sto procent walkoutach. Zacznijmy może od Optimus Prime, potem Toty i Optimus Prime. Tak nawzajem. I Pele. Jest to Georgie Best dziewięć cztery, czyli karta, której nie mam. Bardzo dobrze. dziewięćdziesiąt cztery overall. Wow. Jest dobrze, jest dobrze. Teraz co ty tak? Ronaldo, Messi. Ja, założymy się? Patrzcie na to. Karta Toty. Proszę. Dlaczego? Nigdy tego Neymara nie mogę trafić. Ale mam pecha. Gdzie... Nie wiem, czy kiedyś trafiłem Neymara. Chyba go kupiłem tylko. No co za pech, jak z tego Marcelo już nie wytrzymię. Nie wiem, dobra, nie sprzedaję go. Czas na kartę Toty teraz, bo Optimus Prime wydaje mi się lepsza. Messi, Ronaldo.
Francja, proszę R W. Jest to Kante osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt sześć. I tak jest dobrze. Uff, bardzo dużo zarobię na tych zawodnikach, ale dobra, czas na kartę Optimus Prime. Pomijamy. Pomijamy troszkę szybciej, bo mam trzy procent. Proszę, Pele, Maradona. Ja będę w niebie. O, karta Optimus Prime. To jest Anglia, czy to jest... Nie, Bobby Moore. Czy to jest Bobby Moore? To jest Bobby Moore! Jest! Tak jest! Bardzo dobra karta! Oh yeah! Jestem bardzo zadowolony. Ale to, to, ten draft przejdzie do historii. Wow, dwie karty Toty, dwie karty Optimus Prime, no i walkout Griezmanna. Bobby Moore. Jaka to jest super karta. Okej. Chyba te, teraz kończymy oczywiście odcinek. Piękny, piękny odcinek. Jestem bardzo zadowolony. A wy oczywiście zostawcie lajka, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No a ja będę niedługo przygotowywał nowy materiał. Myślę, że z DOGEFUT. Jeżeli nie, wpiszcie w komentarzach, jaką grę byście chcieli zobaczyć. No więc ja się z wami żegnam. Cześć!